No cześć siemanko, ja jestem Tezik i witam was w odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na serwerze Mike w Minecrafcie, tak w Minecrafcie. W M T A jesteśmy i chciałem was oprowadzić po takim serwerze mojego znajomego. Gra teraz aktualnie cztery osoby, wczoraj było dwanaście osób. Bardzo fajny serwerek, rozwinięty jest. Jeszcze mapę tutaj pracują, ale to nie ma co się martwić. Oprowadzę was po nim z kolegą tutaj, jest ze mną właśnie dzisiaj Wiktor, administrator. Możesz się przywitać.
Tam.
Elegancko, e, dobra.
Dobry.
I no to co? Przepraszam za lagi, no ale Tezik jest kwadratowy w tym, ale myślę, że nie będziecie narzekać. Dobra. To tak, tutaj macie tak standardowo, dzisiaj pokażę, tu macie takie klakiernie, macie kolory tutaj do samochodów. <coughs> Takie duperele. Pokażę wam salony. Tak, zobaczymy jakie podmianki, czy w ogóle są jakieś podmianki, tak? Zobaczymy, czy jakieś podmianki są. Okej, tutaj sobie zaparkujemy, jak, żeby nam y, sapty nie wzięły.
To jest jakaś zielona.
Okej, tu jest jakaś podmianka zion. Co to jest w ogóle? To jest chyba premier. Nie wiem, co to jest. O, Soldier. A, ciulowy. Dobra, na tym salonie tutaj jeszcze zobaczymy sobie. O, tutaj jest Wicek. dwadzieścia pięć tysięcy. Także, no elegancko. Dobra, jedziemy do innego salonu. Pokażemy. Zobaczymy skiny jeszcze. Przebieralni. A, i, i fajne jest takie coś, że macie... <clears throat> E, aha.
O, auto mam.
Co się stało? O, jest. Zobaczymy. Weź te, wsiadaj. Napraw możesz jak możesz. Dobra. Ten, zobaczymy jakie tutaj skiny są. I fajne w ogóle jeszcze to jest na serwerze, że macie za darmo premium. Macie premium za darmo i jako normalny gracz na przykład zarabiacie na przykład na magazynie, że jedenaście złotych, a z premium zarabiacie podwójnie. Także tam prawie trzydzieści złotych, także to jest też spoko. Jeśli chodzi, czy patrząc, yy, patrząc czy to jest pseudol, to tak średnio, to raczej pod pseudola nie podchodzi, bo tutaj nie macie takich dużych zarobków i tutaj właśnie administracja stara się coś robić też od siebie.
Mam pytanie.
No słucham cię.
Bo... Czekaj, ja muszę raport niestety robić, bo piszę.
Dobra, tutaj sobie sprawdzamy skiny takie o. Mamy o. Będą jeszcze chyba dodawane jakieś skiny. Mi się wydaje. O, tą babeczkę sobie możemy chyba zostawić. Nie, ona jest jakaś dziwna, taka kwadratowa ona jest. <coughs> Jakby. O, czekajcie.
Dobra, już wróciłem.
To jest pielęgniarka. Gdzie ona jest pielęgniarka? O, jest i pielęgniarka, dobra. Pielęgniarka z R P. Na neonie, pozdrawiam. Dobra. Chodź. Chodź, idziemy zobaczyć, pokażemy jakieś prace. Może zaczniemy od magazyniera. Praca magazynier. Tam właśnie co mówiłem. Pojedziemy, zobaczymy na magazyniera w sumie. Albo nie, pojedziemy pierw jeszcze na autobusy, bo już jak już jesteśmy od autobusów, no to zaczynamy od autobusów. Yy, tak, tutaj autobusy. Zobaczymy.
Zaczyna się od trzystu R P, potem jest chyba tysiąc R P.
Dobra, linia, linia miejscowa.
A poza miejscem.
Mamy trzysta R P, musimy R P mieć, a tutaj musimy mieć sześćset R P. O, jak kolega już tutaj se pojechał. No niestety, no nie mamy R P, no to nie zobaczymy. No ale dobra, no trudno. To w dalszych może filmach. Jeśli byście chcieli też jeszcze jakiś filmik z tego serwerka, to po prostu napiszcie w komentarzu. I będziemy coś razem kminić, widzowie. Pokażemy jeszcze sapciki, jak już tu jesteśmy. Tak na drodze zaparkujemy, bo ktoś tutaj zmapował takie, takie bariereczki. Nie wiem, to jest niepotrzebne dla mnie. Ale no niestety, bo właśnie Wiktorek jest liderem saptów jeszcze. Aktualnie trwa rekrutacja do saptów. Tak, interiorek. Interior taki. Dzień dobry, panie policjancie.
Tak, tak, zapraszam was, jak chcecie.
No, ja chciałbym wejść, ale no nie jestem zatrudniony.
Pierwszy do służby.
No, tutaj. O, rozpocznij.
Jeszcze zobaczę dzisiaj lub jutro podania i,
No, dobra.
i będą wkrótce.
O, zobaczymy. A byś mógł mnie dodać tak na sekundę, czy nie? Bo, a wiem, kolega może weszedł, byś pokazałbyś jakieś skiny, czy nie frakcyjne?
Tak, już, już.
Dobra, zobaczymy, jakie skiny tu są jeszcze. Czy takie podstawowe, czy jakieś tu podmienione jakieś są fajne.
Tu macie skin kadeta.
O, tu jest kadeta, no i, no i dobra, ładny kadecik, no. O, dobra.
Tu macie
No, czyli takie amerykańskie bardziej, nie?
pierwszego.
To? Nie wiem. O. No i git.
Tu macie takiego już od serżanta, znaczy od oficera trzy plus jeden.
No.
Tu macie skin kobiety.
Mhm.
Tutaj macie o detektywa pierwszego stopnia.
Mhm.
Tu macie no i tu jest
Motora. Pi- O, i słocik. No i dobra. <clears throat> Zobaczymy jeszcze strój policjanta tutaj zarządu chyba. To jest. Tak, to jest zarządu.
tak, no tak jakby
No. Okej, zobaczymy więzienie.
po No i na lanta, nie?
Tu jest więzienie.
Jeszcze
Weź mnie rzuć do więzienia, pokaż, jak to działa mniej więcej. Do więzienia nas rzuci może kolega. Tutaj na chwilę. Zobaczymy, jak to działa. Czy w ogóle da się tutaj do więzienia dać, ale widziałem wczoraj, bo grałem, no to da się. Kolega sobie siedział. Dobra. O, na minutę. Zostałeś uwięziony więzień przez Wiktora za film?
podejść.
Za film.
Tak, film.
To ja ci dam tu film zaraz. <laughs> No i czemu mnie nie tepa tam? Hmm.
Bo patrz.
Okej. Na razie. Aha, on mnie musi tu dać.
I coś takiego tutaj trzeba robić, nie?
Aha.
Że podejść.
Dobra, odkuwaj mnie.
Nie mogę mówić, nie mogę mówić w grze.
To nie mów. Odkuj mnie. Dobra, zostaniemy odkuci. O, twój czas upłynął, zostajesz wypuszczony z więzienia. Dobra, zajebiście. To wygląda. Dobra, jak na razie to gites wygląda.
I to podejść na parking.
Parking jeszcze zobaczymy. Dobra. O, policja tutaj jechała. Pozdrawiam cię. I D jeden M. Coś tam, coś tam, la la la. Miłej służby. Dobra, jedziemy na parking zobaczyć. Zobaczymy, jak to wygląda tutaj parking właśnie, bo to jest w sumie ciekawe, bo mi się podoba ten parking, szczerze powiedziawszy. Tu mamy dla kadecików, tutaj tak samo, jakieś takie tam. Kurczę, no tutaj to nie wjedziemy za bardzo. Weź tchru, bo chciałem tam...
Yy, daj klucz.
Okej. Masz. O, widzicie? Kolega tu już szybki taki.
Ja szybko, ja szybko, ja szybko reporta.
Okej, kolega gdzieś uciekł, ale ja wam tu pokażę. To jest od policji takie auteczka, tu macie od policji chyba, nie wiem, oficerów, to nie wiem, lanchery. <clears throat> Hmm. Tu macie takie autko. Wiecie, co mnie ciekawi? Wiecie, jakie to jest ładne? Infernus mi się bardzo pod, podmianka podoba.
Co ci ciekawe, to Elegy?
Taka podmianka. A Elegy też w sumie bardzo ładne jest. Kurczę. Elegy bardzo ładne jest. No. Ładne. No nie powiesz mi, nie powiecie mi, że nie. Piękne. Dobra. Ale Infernus też.
No to masz jeszcze słota, wieśniarkę i...
Dobra. O, o, bulecik, ja cię kręcę, też bulecik jest. Kurczę, no ja bym chciał do Saptów dojść, no. Kurde, takimi autkami bym się woził. E, dobra, jedziemy stąd. Kozacko.
Dobra, odjeżdżamy, dawaj. Ty będziesz teraz prowadził. Dawaj szybko tutaj na jakieś prace podlecimy. Bo mi to szybko, tobie to szybciej zajmie. Szybciej to zleci. Dawaj na Street View na przykład. Nie na Street View, tylko na magazyniera. O dobra, tu mamy magazyniera w sumie, pokażemy wam. Okej. To jest magazynier. Tu mamy takie, patrzcie to w ogóle.
Czekaj, co ma
Praca magazynier, zarobek jedenaście złotych oprócz pudełek. Patrz, patrzcie jakie pudełko mamy, patrzcie jakie pudełeczko mamy.
bo właściciel tego nie ma.
To nie jest jakaś paczka, to jest takie pudełeczko prawdziwe. No i interior chyba robiony, robiony czy z internetu? Interior skoro macie? O, za pracę otrzymaliśmy.
Yy, tego to ja sam nie wiem.
O. No bo mi się wydaje, że to jest robiony, bo nie widziałem jeszcze takiego interioru.
To musisz się właścicieli pytać. <laughs>
Dobra, weźmiemy jeszcze jedną paczuszkę, zaniesiemy i odlatujemy stąd. Na inną jakąś pracę. Tutaj będzie kolega też mówił, bo ja nie, nie, nie znam wszystkich prac, jedynie też kosiarki wiem gdzie są i kurier. <coughs> Ale na kurierze to nawet nie mam R P, to nawet nie ma po co tam iść. Kosiarkę jeszcze pokażę. Aha, otrzymałem za skrzynkę jedenaście złotych, co prawda mam premium. No dobra, może. Może to czasem tylko daję, dobra. Lecimy, Wiktorek, na kosiareczki. Podleć szybko.
Dobra, już lecimy na kosiareczki.
Rozpocz.
Tu mamy kosiarki.
Dobra. Tu mamy kosiarki, patrzcie jakie to jest tutaj zmapowane.
Też jak, jak przyjdziecie, jak wjedziecie na serwer, to nie rozwalajcie tych, tych barierek.
A, no, bo dwie, dwie godziny prawo jazdy jest, wiecie? Na przykład ja teraz rozwalę i zobaczycie, co się stanie. Mogę rozwalić, czy nie? Patrzcie, tutaj dziesięć złotych dostajecie, o.
Rozwalajcie. No chyba musi.
Czekaj, no nie da się, no nie da się tego rozwalić, ale... Czekajcie, jak się rozpędzicie i to rozwalicie i na przykład wyjedziecie, administrator zobaczy, to macie automatycznie prawo jazdy na dwie godziny zatrzymane. O! No nie da się, no nie no.
O, trzeba mieć patent, jak to rozwalić.
Nie, ja nie umiem, ale wiem, że autem się da. Ale nawet nie próbujcie, nie, czaty, żeby nie było. Dobra. No taka mniej więcej praca.
Rozwalić, rozwalić.
Praca, o, na przykład autem spróbuj rozwalić. A i też autem nie, nie, psu, nie psujcie, bo też tak, wiecie, to jest takie... No, dobra. Lecimy na kuriera, tu jest kurier, bo tu już byłem w sumie, zobaczyłem. Albo lawety. <coughs> O, tu jest kurier.
Biera.
Paczka podlega, Uszkodzony. O, zarobki macie do dziewięćset pięćdziesiąt złotych za paczka.
Tak, o to się da rozbić.
Tylko trzeba mieć tysiąc R P, kategorię C. No i w sumie ten gościu, masakra. <laughs> Ja jak widzicie, to mam sześćset złotych, bo ja jestem nowy na tym serwerku. Poznałem tutaj dopiero administrację. Bardzo miła administracja. Wiktorek mi tu pomaga na serwerze się odnaleźć. No i ogólnie pozdrawiam całą administrację, bo tutaj ten właściciele też są bardzo mili. W sensie drugiego nie znam, ale wiem, że jedne, jednego Daw. Dawida znam na pewno. No. Dobra, idziemy na... Y, tu jest górnik, jak się dobrze nie mylę. Się nie mylę, górnik, tak, tu jest górnik.
Tak, to
Do kopalni, dobra. To jest kopalnia. Okej.
od stu pięćdziesięciu do trzystu. I tu od dwóch reputacji.
dwa tysiące R P trzeba mieć. No, powiem ci. No, ale tu trzeba to wywozić, czy tylko coś tutaj robić?
Tak, też nie wiem. Chyba to też trzeba wywozić, ale nie jestem pewien, nie?
Dobra, no ale to mniej więcej tak to wygląda. Tak prawie na For Life, chyba podobne w sumie. No, dobra. Lecimy na inną pracę. Mniej więcej obczaimy. Co i jak. Dobra. Oho, ktoś coś tam wczytywał.
O, tu powinna, tu powinna być praca
Dobra, tutaj nie ma.
super, ale tu nie ma pracy super. Czekaj, kosiarki już były, no to na zapylanie teraz.
Tutaj. Teraz na Dodo, na Dodo. O, tu jest chyba Dodo, jak się nie mylę. Tak, tu jest Dodo.
Tak.
Okej, tu sobie latacie od osiemset reputacji. I tutaj musicie mieć yy, ten uprawnienia yy, kategorii L lotniczej. No i wtedy będziecie mogli zarabiać grube tysiące i będziecie najbogatsi na serwerze. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Do L V coś jest, L V jeszcze coś jest. Zobaczmy, może dam.
Tak jest.
L V i jeszcze na dole tam coś jest. A nie, to była kopalnia, dobra. No to kopalnię my widzieli. A to jest narkotyki? Co to się stanęło?
No i nie, nie chcąc nas, nie chcąc nacisnął te tak jakby
Aha, Jotkę nacisnął. Binda.
tak.
I jetpacka mu odpaliło. No tu są chyba lawety, nie? Tutaj jest praca.
Tak, tu trzeba mieć dwa i, dwa i pół koła reputacji.
A to chyba są lawety, wiecie co? Tu chyba lawety są. Mi się wydaje. No lawety, bo tam był kurier, no to lawety.
Tak.
Tak, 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 dokładnie lawety. Jeszcze mamy coś, czy nie? Nie wiem, pokażmy może salony jakieś, nie wiem, coś. Salony. O, frakcję pokażmy.
Czekaj jeszcze.
O, frakcja. Patrzcie, jaka fajna frakcja P S P. Tak, to jest P S P, nie?
Safty.
O, samdy, samc, samc. Pogotowia.
Safty.
Safty, no, safty. Tutaj y, sa, safty.
Safty.
Tylko Sara jeszcze nie ma, ale to Sara będziemy wgrywać. W sensie będą wgrywać. Chyba tam gadałem z właścicielem. Y. O, tutaj mogę sobie wejść. Jedyny minus, że to właśnie takie nie działa, to właśnie przez te drzwi, ale przynajmniej jeden też plus jest, że to jest przynajmniej zrobione tak <clears throat> i ładnie to wygląda. <coughs> Także no, dobra. No ale no, powiem tak, ła- bardzo ładne, bardzo ładny parking, tutaj ładne to zmapowane jest, ładne wszystko, eleganckie. Dobra, jedziemy dalej. P S P teraz pokaż, jeśli jest. P S P.
Znaczy to, znaczy to jest safty, nie?
Safty, no.
Teraz
Jak coś, widzowie, nie czepcie się, bo ja tylko całe życie to w saftach byłem, no to...
musimy
Ja w saftach całe życie byłem, no to ja nie wiem. Skąd ja mam wiedzieć? Dobra, cześć, sorry. Odwaliłem manianę, Tezik agent. Dobra, leć może na coś innego. Co to jest? Aha, coś tam było. O, tutaj jest jakaś chyba flaszeczkę, tu będziemy pić.
pokazać kasyno.
O, kasyno, ty, dawaj pieniądze jakieś betujemy. Ja, ja mam sześćset złotych.
Można tu za każdym razem wygrać.
Zbetuję coś. Dobra, podchodzi sobie do takiego kasyna, który nie działa. Jest wyłączony aktualnie. O, ale tu idziecie sobie na roletkę.
Można przewalić kasę. A tutaj to działa.
Tutaj dajemy sobie. Ja też również przepraszam. Ciekawe, czy wygrasz. Dobra, ja daję na czerwone. Ciekawe, czy wygram. Raz się żyje. Dobra.
Zielone.
O, i co? I gdzie to pisze, że wygrałem?
Chyba, bo zielone było.
Ja pierdolę, e, to chuj z taką grą. Kurwa mać, no sześćset złotych.
Tyle wygrasz szmalu.
I no sześćset złotych przewaliliśmy dla was, dla was widzowie. Nie no. Ja pierdykam, dobra, odjeżdżamy stąd. Pokaż, pokaż jeszcze tutaj coś, jakieś salony z podmiankami. Czy salony z podmiankami zobaczymy. Podmianki jakieś może są. O, o, przepraszam. Dobra, tutaj mamy cygana.
Działa.
Cyganek taki elegancki, Waltonik tu jest. Jedź dalej, ja tu sprawdzam. Manana. Tylko pomału, wariat. Jaki... D... No wariat. Dobra, jedziemy dalej. Pokaż tego, pokaż ten drogi salon. W, e, salon do Herty tam. Do Herty. Salon ten taki droższy. O tutaj, dobra.
O, poczekaj. O, idziemy tutaj, widzowie. Idziemy, zobaczymy tutaj, jak to serwer się miewa, jak tu ma.
Tu masz teraz.
O, B M W M cztery. To mi się podoba. Takie bym chciał, kurde. Muszę poprosić właściciela, może takie dostaniemy. Autko. W sensie prędzej to bym pana dostał niż takie auto, ale... Aha. O, tu Banshee. E, Banshee nie lubię. E, to. Banshee to szkoda gadać. Nie, ja na przykład tak się nie lubię. O, tu jest Infernus. Milion czterysta pięćdziesiąt.
S A.
Infernus. No, to się nazywa auto. Ty masz panel admina, czy nie?
Ej, nie mam panela admin.
O, no dobra. Idziemy dalej. Tak sobie serwer wygląda. Chyba wszystko my w sumie zobaczyli, nie? Tutaj jeszcze F pięć pokażę, którego nie ma.
Działać czy...
F jeden tu macie, Crypto R P G. Dobra, tu masz jak zacząć. Media, macie Discorda naszego. Komendy dla graczy, przelej, P M, report me do chat G Premium, to jest globalny. Twórcy projektu mamy Myfen i Sergio Walling, coś takiego. Skryptery projektu Myjen i Walling i maperzy też, tak, tak, tak. Administracja to, jak się nie mylę, to nie wiem, ja tylko Wiktora znam. No i w sumie właściciela jednego, także no. Dobra. I co? No mogę was zaprosić. O, dzięki za suba. Ktoś tam dał mi subika. Zaraz zobaczę. Dzięki za suba, nie widziałem, ale dzięki mordeczko za suba. Yy, dobra. Yy, no i co? No ogólnie chciałem was zaprosić na taki serwerek, który no wystartował z dwa tygodnie temu. Wystartował. Boże, dwa tygodnie temu, cztery dni temu. I no jak na cztery dni, a graczy czasem nawet jest <clears throat> czternaście osób. <clears throat> To jest bardzo dużo. Ja się z tego powodu cieszę. <clears throat> Będę tutaj chciał do administracji dojść, do projektu się dołączyć. No i generalnie co mi tylko zostaje, was zaprosić tylko na ten serwerek, który już wam podam nawet w opisie filmu. Tutaj macie I P do serwerka. Ja wam w opisie filmu podam właśnie I P do serwera, także zobaczcie do opisu, napisz komentarz, że na przykład zostawiłeś lajka, bo w sumie musisz zostawić lajka, bo bez lajka to nie jesteś fajka. Wiesz, o co chodzi. Zostaw lajka, zostaw dzwona, subika, no i komentarz dla zasięgu też. I co, ja się z wami żegnam, siema, widzimy się na serwerze.